Jedno ważne kurwa męskie pytanie mam, proszę cię.
Dawaj, no dawaj, dawaj, dawaj.
Czy jak staje ci fiut, to ci sama skóra schodzi?
Eee, okłamywałem was wszystkich przez tygodnie.
Jedyne, za co go szanuję, że, to, że te dziewczyny wyglądały na piętnaście lat, ale...
Ja pierdolę, co to jest? Co to jest?
Lyszales, ze twój byly wspolokator będzie się badal pod katem chiwa, bo jebanal jaka spunkę bez gumy.
Lepiej niech ona się zbada.
Patrzcie teraz? No patrzę. O kurwa.
Wydaje, że typa na newboxie. Uważaj przed smoka C T przejście do
A, to jeden.
Ej, ja mam downa.
Ja Jaką ty jesteś kulą. Nie trafi.
Ej, dobra, ta gra, ta gra jest jebana.
No nie trafiłeś wszystko, kurwa.
Trafiłem. Trafiłem go.
Na górze B S.
Ej, jak kurwa go nie trafiłem, kurwy.
No, Traf.
No, zobaczymy, co kurwa pokaże Antuś, kurwa, psina jebana.
Jeden prawo, drugi B S.
O, Okej.
Ten ten ma zero.
Dobra, jebacie, jeba.
dwanaście, tak dwanaście na ile jest?
No szesnaście.
Ej, nie kurwa pojebie! Ja pierdolę, znowu dziurę zrobiłem w ścianie.
Nie chcę być niegrzeczny, ale głupia jesteś. Bo co? Bo mam marzenia i je spełniłam? Sam jesteś głupi. E, nie chcę być niegrzeczna, ale spierdalaj.
Ej, pytanie mam, pytanie mam, pytanie, ważne, szczere męskie kurwa pytanie.
Nie, nie mamy czasu, nie mamy czasu, kurwa!
Jedno ważne kurwa męskie pytanie mam, proszę cię.
Dawaj, no dawaj, dawaj, dawaj.
Czy jak staje ci fiut, to ci sama skóra schodzi? Czy musisz naciągnąć? Dobra, no tak osobiście.
E, jak staje mi fiut, no tak w połowie schodzi.
Tak.
No, schodzi tak, że potem można jeszcze naciągnąć, ale ogólnie schodzi.
No schodzi, tro, troszkę schodzi, ale po, możesz ją ściągnąć potem jeszcze bardziej, no.
A co, ty masz inaczej?
A co, ty masz stuleję?
Ja mam stulejkę chyba, stary.
Graty, bo to rzadko kiedy ma to.
Ja Ale to gra, gratulacje. Przybij se piątkę z Magicalem.
Bo mi nie- Bo mi nie schodzi na przykład skóra.
W ogóle ci skóra nie schodzi?
No kurwa, jak se naciągnę, to zejdzie.
No mi się sama trochę naciąga, ale potem dociągam.
Okej. Ej, słuchaj, a jak ci stoi, to ci sama skóra schodzi, czy musisz dociągnąć?
Nie wiem, nie patrzyłem na to w ten sposób.
Mówiłem ci, że mu nigdy nie stanął! Mówiłem ci, kurwa, że on nie wie, co się dzieje, kurwa stoi, jebany, kurwa i potem.
Czekaj. Czekaj jeszcze chwilę. Weź coś powiedz za mnie miłego. Eee, schodzi.
Kurde. Jest tu dosłownie. Jest tu. Kurwa, gdzieś tu jest. Widzę go. Ty, to butla z gazem. Kurna chata. Ja myślałem, że to on siedzi. E, e, e! Co się kurwa lampisz? Był tu? Był, no. No był tu. Tylko mi znikł. Co to za gówno jebane?
Kojarzycie Inside'a może? Ty może będziesz kojarzył, Nitro.
Insighta?
Inside'a, no taki gość był. To on opowiedział jeszcze, jak opowiadał, jak grali w C S A jeden sześć, że był taki chłop gej, co jeździł na lany i chłop jeden się obudził, a ten drugi walił do niego konia i, go, i mu wpierdol człowieku, no.
Co?
Ale zajebiście.
Ej, to spoko akurat.
Ja pierdolę, co to jest? Co to jest? Ja pierdolę materiał, kurwa, z Dumbledorem i z tą! O kurwa! Ja pierdolę!
No jak już Kick, jak już Kick tak wiesz, ogłosił, że, że się ulepszyli w tych botach i tak dalej, no to uwaga. Generalnie, no generalnie kłamałem, tak, kłamałem. Tylko tak, teraz w jakiej sprawie kłamałem? Eee, okłamywałem was wszystkich przez tygodnie, no bo zdarzało się, że Kick płacił za boty. Jako że już ogłosili, że tego to zmieniają i z tym walczą, to można teraz to powiedzieć. Zdarzało się, że Kick płacił za boty i to kurwa chore pieniądze. Eee, no i co? No i dlatego ludzie to robili. Bo na przykład na początku października były takie streamy. Patrzcie, tutaj są na przykład trzy streamy koło siebie. Te streamy miały tyle samo widzów i podobną ilość godzin. Tylko tutaj stream był zbotowany przez kogoś. No i kurwa było płacone za bot. Połowa botów była płacona. Powiem tak. Połowa botów była płacona. Że jak było pięć tysięcy widzów, z czego na przykład tysiąc było prawdziwych, to Kick płacił za tysiąc widzów i za dwa tysiące botów z czterech tysięcy na przykład. Tak to, tak to plus minus działało, dlatego tak duża masa ludzi w Polsce e, botowała i nadal botuje, aczkolwiek nie wiem, czy nadal płacą za boty, bo nie mam tego jak zweryfikować, bo ja sam nigdy nie botowałem. Ja powiem nawet więcej, na tyle nie chcę tych botów i na tyle chcę z tym walczyć, jako kurwa społecznik jebany. Przez niektórych mogę zostać za to zwyzywany, przez niektórych nie. Ja nawet pisałem do Kika, żeby kurwa wyjebali te boty, żeby zawalczyli z tym, że ja sam kurwa mogę im oddać pieniądze, bo, bo widzę, że mi kurwa dają za boty pieniądze. Ale napisali, że no jakby, e, że no wiedzą o problemie i przyznali mi nawet rację na P W, że tak, że płacą za boty. Była taka, było przyznanie się. No i co? No i mam nadzieję, że teraz już nie będą płacić. No i tyle, no. No i tyle.
Co to kurwa jest za filmik? Jak bardzo lubisz SpongeBoba?
On jest pojebany. On jest pojebany. On jest pojebany. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Wysyłam to Zuzi. Ja myślałem, ja, ja kurwa wierzyłem do końca, że on troluje, nie? W sensie miałem taką nadzieję.
Co tu mi przyszło? Value boxy czy hobby boxy? Chyba hobby boxy. O, mam te.
Dobra.
To otwieraliśmy tu sobie.
Jeśli on to pod pięćset dwadzieścia dolarów...
Są TikTok jest stary, TikTok jest z tego. Hobby boxy, no to hobby. Value boxy mi jeszcze przyjdą.
Jeśli, Jeśli on to po pięćset dwadzieścia kupił, kupił czterdzieści, to zapłacił...
mi jeszcze przyjdą, bo mówiłeś, że tam są fajne te zielone.
Zapłacił dwadzieścia tysięcy osiemset dolarów.
Z szafirowymi jest jazda w chuj.
To jest siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych.
no, Szafirowe to jest scam cenowy, przykładowo. Kupujesz za czterysta dziewięćdziesiąt boksa funtów. No stary, tak kupiłem, wszystkie były w podobnej cenie.
ja
No to
Co to kurwa jest?
Jeszcze raz.
No takie rzeczy właśnie i Sebastian coś gada.
Serio coś takiego? Ty serio coś takiego?
No i co? No i to właśnie jest przykład kolejnego kurwa zboczeńca pierdolonego, co chodzi i każe takie rzeczy kurwa
Ty za to pieniądze płacisz, Next. I ty za to pieniądze płacisz.
Oho.
On to ogląda.
Ty za to zapłaciłeś? Za sto dolarów?
Tak kurwa. Zobacz co ten kurwa dziad jebany odpierdala właśnie.
Dziewczyny, tam jest gościu, co was, yy, co was wołał. Tu idzie. Patrz. Spadałaś jak bol... One były do...
Ja pierdolę! Jedyne za co go szanuję, że, że te dziewczyny wyglądały na piętnaście lat, ale poza tym, no to kurwa tragedia. Kurwa, że nie wyglądały, że nie wyglądały, że kurwa. Kurwa!
Wiesz, co się dzieje z Evelyn Parker?
Gadałaś o niej z Judy. Po co mnie pytasz?
Jak Renata wygląda?
Może wiesz coś więcej.
Jebać pedałów.
Przepraszam, to ktoś na Discorda wszedł.
Dostał trzy razy niby, nie wiem jak ta gra. Bomba na longu.
Temu się longa wrócić. Ja pier...
Chciałem boosta na heaven.
Też?
A to na kurniku. Heli.
A może Mamona?
No. Mamon, Mamon, dziwne, dziwne.
Ej, jaki ci dodałeś wpis na Twitterze,
Eee, no niestety, jak Mamon wejdzie do gry, to ja wychodzę.
Nie, to spokojnie, spokojnie.
Nie usunąłem nic.
To wjeżdżasz, Bagieta, wtedy wjeżdżasz.
Nie, po prostu ja nie chcę z tym człowiekiem grać.
Dawaj, stan, stan Kubica, dawaj.
To nie będzie, nie będzie.
To Bagietka? Mega szacun, naprawdę.
Ja, ja, ja uważam, że to jest fałszywy człowiek, z nim nie ma sensu utrzymywać żadnych...
taka
Ale kto, ale kto, Bagieta, co się dzieje? Opowiadaj.
Mamon, Mamon.
No to jebać Mamona, kurwa. Jak, jak mojego ziomka...
Jebać Mamona konfidenta.
Jak, jak mojego ziomka Bagietę wkurwił, to go jebać do dupy.
A X-em przyjaciel za Mamona, też go pierdolisz.
On, on teraz jest wszystko git, a za dwa dni będzie ci pierdolił, że tu
Dobra, jak chcesz, to ja go zjebię. Pojadę do niego i go
Nie, ze spokojem, ze spokojem. Gówna się nie rusza.
Kawa to gówno, nie, kawa... Ja, ja też myślałem kiedyś, że kawa to gówno, ale powiem ci, że jak znajdziesz tą swoją kawę, którą lubisz, to kawa jest w porządku, nie?
Ale pijesz czarną kawę?
Nie, nie, ja piję blonde espresso roast, do tego biorę jeszcze, e, biorę sobie jeszcze wtedy socz, ten syropek karmelkowy.
Ja pierdolę.
Co?
Syropek karmelkowy.
Wkładasz sobie w dupę dildo, nie.
Ja był Izaka, to na każdy.
Aha, kurwa, jebać tym te kurwy. Dwóch gości se na mnie ląduje, no. No nie wierzę. Naprawdę, to już, to już są po prostu kurwy ghostujące, naprawdę.
Mmm, że to mięso, mistrzostwo. Ej, Rysiek, spierdalaj. Powiedział, ruszysz się tylko i cię...
Idziemy łokiem, nic nie wiedzą.
Ja w kratę od razu wchodzę, z rotację trzymam. Trzymasz, Izak?
ja jestem Kurnik.
Izak chyba ma rotację.
Nie, ma, Dacie radę położyć.
nie, nie mam rotacji, ja nie trzymam
No, musimy sklirować B S.
Dobra, ja z kosą Ja się czaję z kosą od razu.
Nie z B S-a.
O!
Biegnę, biegnę, ekipa szturmowa biegnie. Jeszcze wyżej? Jak
pięćdziesiąt mniej, no.
Oj, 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 czekaj.
Kurwa jebana, no jak?
Nic ciekawego. To już mamy, tego SpongeBoba. Tego też już mamy. Bardzo dużo powtórek. Uuu, a czemu ona jest odwrócona? siedemdziesiąt trzy na siedemdziesiąt pięć. Bardzo ładna karta. A nie, poczekajcie, kurwa. Dobra, jeszcze raz. Hipopotam. O, SpongeBob klasyczny. Demeralmar. O, znowu mamy tego ziomka. Ciekawe. Kurwa, nie wierzę! Kolejna karta, ty! No nie, no to jest mistrzostwo! Gay Go Woman, Bubble Town. <gasps> O kurwa! Ja pierdolę, mamy podpis! Mamy kurwa podpis! Nie wierzę! John Knoxville! Ja pierdolę! Solo autograph card! Ja pierdolę! Kurwa! Mamy podpis! Ja pierdolę, ale opening! Ale mi się łapa trzęsie.